Chciałbym przywitać na tej konferencji pana Gustavo Ortiza, który jest prawnukiem Ryszarda Białusa, pseudonim Jerzy, dowódcy batalionu Zośka. Dzisiaj pan Gustavo Ortiz przekaże dokumenty, które są za naszymi plecami, które przywiózł osobiście z Argentyny miesiąc temu, z dalekiej Patagonii, które są dopływem do zbioru dowódcy batalionu Zośka, który jest w tym naszym archiwum.
Cieszyliśmy się ogromnie, że właśnie u nas w Urzędzie Dzielnicy Ochota mogliśmy wydać panu pierwszy dowód i powitać go w domu. Także jesteśmy z tego dumni i cieszymy się, że wydarzyło się to u nas.
To są zbiory, które dla nas są bardzo ciekawe, dlatego że obejmują korespondencję z okresu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, mniej więcej czterdziestego dziewiątego i dalej. Zarówno, tak jak Gab powiedział, listy z żołnierzami, którzy walczyli z Ryszardem Białusem.
Za każdym razem wydaje mi się, że mam coś ważnego panu do zakomunikowania. Tym razem nazwisko Gryfa. Leon Tarajkowicz, pracuje w centrali P K S, Państwowa Komunikacja Samochodowa w Warszawie, ulica Grójecka czterdzieści dwa A. Jego szefem jest pułkownik Kossowski, Albin, z konspiracji. Murowany chłop, który bardzo pomaga naszym i trzyma sztamę. Wacek pisze o Gryfie i dalej. Ze wzrokiem u niego nie tęgo, a najbardziej dokucza mu głuchota. Widzę, że ciągle myślicie o rozmaitych łamagach, które ledwie żyją i których warto by pomóc. Jest tego kupa.
Co ważne, listy, które są w jednym egzemplarzu, prawda? Czyli listy, które w żaden sposób nie są dostępne, dostępne w kopiach. Mamy też bardzo ciekawy element świąteczny związany z drukiem kolęd, który został przygotowany w egzemplarzach dwudziestu numerowanych, w tym ten jest, zdaje się, piąty lub czwarty dla Ryszarda Białusa z grafikami jednego ze znanych polskich, polskich artystów, grafikami o tematyce, tematyce świątecznej. Jest też rękopis nieznanego pamiętnika dotyczącego drugiej wojny światowej i polskich sił zbrojnych, który jest napisany ołówkiem, to Państwo go widzicie. Także są maszynopisy wspomnień żołnierzy batalionu, batalionu Zośka, które, które na pewno będą uzupełnieniem tego, co mamy tutaj w archiwum. Więc to taki bardzo, bardzo symboliczny moment, że te dokumenty przywozi prawnuk, prawnuk dowódcy, który, który jeszcze tutaj zostaje z nami w, w Polsce. Myślę, że, że pociągnie, znaczy mam nadzieję, że pociągnie to innych potomków polskich żołnierzy i emigrantów do tego, żeby te dokumenty dalej przekazywać do Polski, ale i też do Polski, do Polski wracać.
Dla mnie jest bardzo ważne, bo nie jest tylko, um, że, że ja spełnię moim um, marzenie, ale są marzenie e, rodziny. I ja jestem um, dumny, e, bo Mogę pomóc o pamiętać moje pradziadek i, i myślę, że to jest ważne dla mojej rodziny, dla Polski i dla mnie. Dziękuję.